O, siema. Czemu k***a? Nie jestem k***a. Siema, widzowie.
A ja nie wiem, ile już streamuję. Ja się trochę zdziwiłam, jak zobaczyłam, że mam shoty w ogóle sprzed 2 lat. I mówię: słucham? To nie było rok temu?
Wojtek, ja nie piję, u nas w domu się nie pije alkoholu w czasie świąt.
Waru, szykuj się. Nie, no topik! No i pierogi z sierścią.
Dobra. Ostatnia małpa. Ostatnia. Nie, już nikogo nie zapraszam. <clears throat> O, a! Koniec, koniec, koniec. Dalam stąd, nara. Ale teraz małpkę? No dobra. <clears throat> Hej, Prontok. Dobra. Zestresowałam się. Ej, dosłownie powiedziałam to, co ostatnio. O, a! Ja... O mój Boże, dobra, to była najgorsza małpa ever. O kurwa.
Ładuj. Obniżanie statystyk wroga daje ci pewną przewagę. I patrz, on teraz uderzy mnie i nie zrobi mi nic. Kurwa! Krytyka mi bał! Ej, widzieliście? Krytyka mi bał! Ja p***ole, no nie. <laughs> Ej, normalnie nie na ej, krytyk mu wszedł! To jest niemożliwe! <laughs> I chciałem na bekę dać tylko warczenie. You can't k***a mać! No! Ja ale to jest niemożliwe! Przegrałem drugi raz! Kurwa mać, to jest niemożliwe, kotku! Drugi raz mnie n***olili! W gierce dla ośmiu.
A miksuje dla was to DJ Wlodar. Siewierzo Radio 21 po północy.
Oczywiście, że tak. Wora Haramble, dziękujemy za 10 zł i następna nutka jest twoja. I specjalne pozdrowienie dla wszystkich wariatów, którzy jedzą o tej godzinie piguły po świętach. Lecą z pasterką trzeci dzień, nie odzywają się do rodziny i lubią CMF-ki. I oczywiście równie srogo i serdecznie pozdrawiamy kogo? Karolinę z Mielna, ostrą pigułarzę, ostrego Szona, pozdro! Pozdrawiam matkę Jureczka. Jurek, twoja matka jest przepiękna. A miksuje to DJ Wlodar.
Księcia z bajki. Za dużo.
Pozdro! Ja jestem mocna. A. Aga, kurwa! Spokój się, zmywaru.
Muszę to znaleźć. O. X nie istnieje, to nie brzmiała. Mam mówić tak, zapisz mi to na czacie. Xayoo, pierdolona legenda polskiego internetu, nie ma nic wspólnego z takimi petami jebanymi jak Wysocki, Luki czy Młodziutki. Ale wróci silniejszy, bo nie bez powodu był topowym twórcą przez lata. Tak mam mówić. Zapisałeś mi to?
Dobra, Exodia, jesteś debilem jednym. Wiedziałem, że to jest jakiś debil podający się za klientkę, kurwa. Na stół, wiedziałem, że to jest jakiś debil za klientkę się podający, kurwa. No wiedziałem, po prostu to jebało kutasem na kilometr od niego.
No.
Weź?
No. Jak to Olek z Rezi.
O ty kurwa!
No i koniec.
Tulpony.
My cicha noc, cicha noc, cicha noc.
I sebuszka na koniec za***ał.
O?
No i działa, i działa! Czekajcie, pokażę wam bliżej. Siup. Ale chyba za wolne obroty. Chyba na szybsze trzeba dać, nie? Senat Furious, o Boże.
Kurwa, rozładowany. Abym se fotę walnął. Tak. I będzie. Walony na ręczny.
Babcie, dwunastolatki w obecnych czasach już potrafią po angielsku. Tak, na przykład, ale na przykład nie pociągną się 10 razy na drążku, nie zrobią kurwa muscle-upa, nie zrobią z siebie debila w internecie, utrzymują swoje rodziny. No wiesz, każdy ma plusy i minusy. No to, na przykład ty jesteś jebany, nie? I siedzisz, oglądasz kurwa drugiego nie jeba na czacie. A te dwunastolatki tego nie robią. No co, one są lepsze od ciebie? Gorsze? No nie bądź kurwa taki ostry, nie bądź taki kurwa, wiesz. Każdy ma plusy i minusy, nie? No wydaje mi się, że jakbym wyskoczył taką dwunastolatkę kurwa na MMA na klatce, nie? Normalnie na zasadę MMA bez łokci, to ja bym jebał. A ona mnie nie.
<laughs> Rozmawiałem niedawno z twoją matką. Powiedziała...
<laughs> Aj, dole, moja skrzywiona głowa. Przepraszam. Taki nie da się pierwszej przegrać. Ona jest tak zrobiona, że trzeba ją zawsze wygrać, a ją przegrałem. Co? Dziękuję, ty też. <laughs>
Serio?
No bo, a, czapkę mam. No bo nie widać zakoli. Dobra. Dziękuję ci, skarbusiu. Przegrałem walkę, której nie da się przegrać. I tak właśnie myślę, czy to nie jest w kategorii właśnie zwycięstwa, że pokazałem widzom, że coś... Nie, nie otwieram paczuszki bez ciebie. Ja gram w Pokemony takie inne. Paczuszki będę z tobą otwierał. Później. Patrzcie ten kubek.
Spróbujmy, jak macie koło siebie kogoś, jakąś swoją miłość, dziewczynę. Spróbujcie ją teraz pocałować. Może zrobić palcówkę swojej siostrze, jak nie macie dziewczyny. Pozdrawiam serdecznie, DJ Wlodar to miksuje. W czacie, zapraszam serdecznie. Pozdro dla operatora kosiarek teraz. W porządku. Pozdrawiamy serdecznie operatora kosiarek, który pracuje ciężko, żeby wszystkie trawniki były równe i żeby dobrze się po nich chodziło. Pozdrawiam serdecznie, życzę nowego roku i w dupę, kurwa, miksuje to DJ Wlodar.
Short pod shorta podchodzą.
Kurwa, no jak? Podchodzi short. No, kurwa, jak no?
Nice, ja zostaję na tym.
Brawo, Lucu.
O nie!
Niech ten oślizły stwór wraca do Pokeball! Robaki to jedna z trzech rzeczy na świecie, których nie cierpię!
Ale co ty pieprzysz, za kilka lat będziesz miał 18 lat, skończysz dupę, będziesz za pieniądze lizać, kurwo. Się na Caterpie wyżywasz. Kurwa mać. To man, co dziś wam wymyśli. Ej, kurwa, zrobię bajkę Mitomana. Zajebiste. Ale pewnie Boxer już to pierdolił. No nieważne, trudno, ale fajnie. Mitoman, Mitoman, co dziś cię okłamie.
Mitoman, mitoman, pakuje chuj w dupie twojej mamie. Mitoman, no, chyba to będzie zajebiste, ale tak tego nie zrobię, bo jestem leniwy. Dobra.
Że fotograf uchwycił twój prawdziwy wygląd.
Here all the time.
Kurwa, jakieś szmaty. Mi kurwa zaraz gamerów. Albo nie, wiesz co, zaraz kurwa będziemy robić. Ale kurwa, na co, trójkąt chcesz? Kurwa? Masz kurwa jaja. Ty kurwa.
Yes, I have another
Wypierdalaj z tego baru. Łapą.
Get him around.
No co, dawaj. Rozę, Moet, kurwa na.